Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Forever, moi drodzy, w tym openingu rozdaję dla was tego zajebistego <laughs> skina do AWP. Jest to AWP Safari Mesh w jakości Factory New z takimi naklejkami, jakie tutaj widzicie. AWP jest naprawdę bardzo dobra, bardzo celna i tyle. Mam nadzieję, że AWP wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie <laughs> łapkę w górę, suba, ponieważ skiny wysyłam do osób, które subskrybują ten kanał. I oczywiście komentarz. No i w waszych informacjach na kanale niech będzie zawarty trading, żebym mógł tego skina wam wysłać. Także to tyle. Zapraszam was teraz na opening. Myśleliście, że to wszystko? <laughs> Nie, co wy, kurde, jaja sobie robicie. <laughs> Będę wam jeszcze rozdawał do tej AWP tego skina do Digielka. Jest to jakość minimal wear, czyli lekkie zużycie z takimi oto naklejkami. Także ten zestaw AWP oraz Digielek będzie lądował do jednej osoby. Także dwa skiny w jednym openingu. Woo! Forever się postarał. Także, tak jak mówię, wystarczy, że zostawicie łapę w górę, przede wszystkim suba, także jeśli nie zasubskrybowałeś tego kanału, to zrób to w tej chwili. Daj walnij jeszcze tam dzwoneczek, żeby, bo teraz dzwoneczki, z tego co wiem, mają jeszcze większe znaczenie niż kiedyś, także bardzo bym prosił o zostawienie dzwoneczka, żebyście mieli powiadomienia o kolejnych giveawayach, o kolejnych filmach i o kolejnych openingach. Także teraz naprawdę to będzie wszystko i zapraszam Was na filmik. Dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem Forever, zapraszam Was na kolejny opening i dzisiaj coś takiego troszkę innego. Będę ulepszał skinki do skina do AWP, którego nawet s!mple nie ma w ekwipunku. Będzie to, z tego co widziałem, suwenir AWP Safari Mesh w jakości Field Tested za ponad 200 zł. Czyli tak, mamy tutaj AWP Safari Mesh i to jest ten skin. Field Tested, 234 zł. Także do tego skina będziemy dzisiaj starali się ulepszyć, więc potwieramy sobie takie tanie skrzyneczki, na przykład tego kumpla i wszystkie skiny, jakie wylecą, to pójdą od razu do tego. Polecą od razu do upgradera. Także co poleci, to poleci. Moim celem jest to, żeby uzyskać tego Safari Mesh, chociaż otwierając po może takie od złotówki <laughs> z takiej skrzynki. Może otwieranie po... Ile to kosztowało? Stówę i dostałem 3 złote? Scam. Jezu, zapomniałem, co ja chciałem powiedzieć w ogóle. Ale kurde, wybrałem sobie skrzynkę na sam początek. Skrzynia kumple. Aha, no to my już chyba nie kumple jesteśmy. Jak takie skiny lecą. No kurde, to by dał i bylibyśmy kumplami.
Dobra, jak na razie UMP. Nie, nie chcę tej skrzynki. Także skrzynki kumple odradzam. I słuchajcie, teraz jest cały czas ten event Back to School, czyli powrót do szkoły. Nie wiem, jak tam wasz powrót do szkoły, czy wszystko w porządku. Fajnie jest na pewno się spotkać ze znajomymi, porobić bekę, pośmiać się. Pula nagród 30 koła. Pierwsze 3 miejsca, top 3 dostaje bardzo ładne, drogie koski, a reszta aż do setnego miejsca dostaje skiny o jakiejś tam konkretnej wartości. Im dalsze, niższe miejsce, tym oczywiście tańszy skin. Mamy w końcu tutaj taktyczną akademię, gdzie będziemy mogli sobie potwierać i wejść na kolejny kurde blady poziom. Może z tych skinów coś się tam uciła. Otwórzmy sobie jeszcze ten rządek. Blackboard Skins. Tutaj również mamy coś fajnego. Yellow Jacket. I te skiny, które będą kosztowały więcej niż Zeta, będę mógł przeznaczyć również na ulepszanie. Ulepsz baga. Dobra, dajmy na 10%. A, nie ulepszyło. Dajmy normalnie. Też nie ulepszyło. No dobra, mamy poziom drugi. Jest! Okej, mamy poziom trzeci, udało się. I poziom trzeci sobie otwieramy, bo jeszcze do trzeciego poziomu nie dałem rady dojść. No, jest za 17 zeta. I co my tutaj mamy na razie z tych skinów? O kurde, patrzcie, dobra, to sprzedamy. Tą taką taniznę sprzedamy. Tutaj mamy nawet za jakieś złotóweczki. Nie złotóweczki, jest Moonrise za 3,60. Sprzedamy te. Patrzcie, mamy 6,95. Dobra, otwórzmy sobie inne. O, fizykę. Ja fizyki nie lubiłem, bo miałem niezbyt fajnych nauczycieli. Kurde, jakiś... A nie, już wzdmuchałem jakiegoś bruda. Patrzcie, kurde, kosę, no akurat musiałem okulary zdjąć. No ale dobra, no jest chociaż lepiej niż z tamtą skrzynką. Co prawda, biorąc pod uwagę koszt tej za 3 skrzynki, no to dostaliśmy wielki plask w mordę, że tak powiem. I tutaj nawet rękawiczki Marble Fade lecą. No to już trochę lepiej. To już trochę lepiej, ale tak jak mówię, fizyka nie była dla mnie szczęśliwa. Chemia. Ja jestem ogólnie chemikiem, magister chemii i ciekawe, co magister chemii dostanie od skrzynki z chemii. Pewnie dostanę bizona.
Uuu, kurde, czyżby? Nie no, zajebiście. Jest nowy USP. Co prawda troszkę mniejszy, aż i troszkę mniejszy, żaden profit, ale mniejsza strata. <laughs> Oj, tutaj, ale grunt, że nie ma tego, jak to się nazywa? Grunt, że nie ma... A miałem wszystkie skiny zostawiać do tego Safari Mesha. Grunt, że nie ma Bizona, PP Bison, ten Juggernaut, czy jak on się tam nazywa. Mamy Desolate Space. Dobra, zostawiamy. Oczywiście mam już tyle skinów, że spokojnie tego Safari Mesha ulepszymy, czy nawet na 50%, czy na 70%. Jeden pies. Co to za P90 jest? Nostalgia. Uch, kurde, Factory New Aquamaryna. Dobra. Czyli skrzynkę chemik poleca. Skarb piratów, kurde, rekinek. Rekinka to by moja córka chciała otworzyć, bo Baby Sharki i te sprawy. Otwórzmy trzy skrzyneczki tak dla córki, powiem jej co leci z tej skrzynki. Pokażę jej ikonkę tej skrzyneczki, powiem, że to jest rekinek i tak. Jest 10, prawie 11 zł. No, powiem, córka, z tej skrzynki profitu nie zrobisz. WF oczywiście najlepszy chyba przedmiot w szkole dla chłopaków, nie? Mam rację? Kto robi WF, łapa w górę. Skrzynia Skarb Piratów. Otwórzymy sobie tylko jedną i przejdziemy sobie od razu do ulepszania. Skarb Piratów da nam no, całkiem takiego średniego skina. O kurde. W takiej cenie za taką skrzynkę, panie. Dobra, ulepszajmy. I ulepszajmy na razie. Czyli teraz tak, AWP. O, jest WPW. Kurde, mikrofon mi zasłania. AWP Safari Mesh jest i bierzmy wszystkie. To nawet 5% się nie... A nie, jest 14. Maksymalna, dobra, już aż minimalna. Okej, no dobra, jest 14%, dajmy. W sumie nie wiem, co to da. Dajmy tak, a niech leci. I tak tych skinów chcę się pozbyć to. Już myślałem, że to siądzie, to bym się po prostu obsiął, że za pierwszym... Dobra, to spoko, to wiem, że to miało tak polecieć. Dajmy może sobie coś, to będzie 40%. O, dobra, jest tak, okej, niech leci. Nawet nie zmieniam, nie chce mi się. A powinienem chyba z tego, co widzę. No, powinienem. Dobra, też już jest przepalone, spoko. I teraz już coś lepszego. Co, no teraz zamienię tutaj, ale pewnie wsiądzie tutaj gdzieś.
I widzicie, <laughs> jakie to kurde jest. Jakie to jest mściwe. Dobra, zostawmy to teraz tak. I to siądzie już. Także dobra, jest za trzecim razem do trzech razy sztuka. Także mamy skina, którego nawet Simple nie ma w ekwipunku. Dobra, jest pierwszy Safari Mesh. Czy dam radę ulepszyć do kolejnego? Nie, za duży ten. Za duży... A dobra. Lećmy tak. Kurde, chciałem odwrócić na tą stronę. Wiedziałem, żeby tak zrobić. Kurde, nie wiem czemu nie kliknąłem tego, ale dobra. Mniejsza z tym. Co my tutaj mamy jeszcze? Dobra, już Safari Mesh mamy dosyć ulepszania. Ale jakąś inną AWP by się przydało. Maksymalna, dajmy coś do 300. Corticera. Nie, za mały procent. Tutaj będzie tak. Musimy wejść na wyższy poziom wtajemniczenia. AWP boom. I to siądzie. Kurde, ty już widziałem, że przechodzi po prostu przez tamtą połówkę. O mój Boże. Dobra, to zostawmy Akwamaryna. Dajmy do 800. I Wildfire. Dobra, to nie siądzie, od razu wam mówię. Czyli na tym sobie właśnie skończymy. Także można powiedzieć, że ile siadło? 50%? Dobra, to jeszcze sobie ulepszmy tam. Niech będzie. A co mi? Nie no, chociaż dajmy troszkę, żeby było więcej procent. Dobra, niech będzie to. Acheron. Dobra, to siadło, ok. I na tym kończymy. I na tym, moi drodzy, kończymy. Ok, moi drodzy, słuchajcie, jako że dzisiaj jest odcinek taki safari meszowy, no to rozdaję wam dzisiaj safari mesza i do tego dorzucam tego digielka. Digielek już jest przeze mnie odbierany. Teraz trzeba będzie tylko poczekać na Safari Mesha, no bo Safari Mesha samego <laughs> wam nie dam. Ten skin jest taki bardziej dla beki, ale głównym jest tutaj ten digielek. Także digielka już mam, czekamy teraz na Safari Mesha. Moi drodzy, jeszcze zanim wypłacę Safari Mesha, to tutaj tak na zakończenie chciałem przypomnieć, że na stronce możecie doładować sobie konto za pomocą PayPalu, PSC, bitcoinów, Skinsbacka, jako obsługiwaną właśnie przez ten serwis. Jest gotowy do odebrania. Akurat sobie odbieramy Safari Mesha. Jest to ostatni skin, jaki tutaj mamy do odbioru prosto z fabryki. Zobaczcie, jeszcze z naklejkami macie, także jest gitara. Możecie też sobie doładować konto do konta premium, dzięki któremu macie możliwość właśnie ulepszania, tak jak ja dzisiaj, ale mam nadzieję, że będziecie ulepszali lepiej niż ja. Możliwość otwierania skrzynek premium, brania udziału w giveawayu premium, który jest tutaj giveaway prowadzony na koskę Slaughter. W jakości minimal wear jest to Paracord. No tutaj macie również cztery inne rodzaje giveawayów, gdzie ten jest dostępny, jeśli ustawicie nick i awatar case dropa, więc automatycznie bierzecie w nim udział. To jest giveaway taki co 6 godzin. Jest giveaway codzienny, giveaway tygodniowy i giveaway miesięczny z całego, moi drodzy, miesiąca. I w pierwszej linijce opisu macie link do właśnie tej stronki z moim kodem, także serdecznie Was, moi drodzy, zapraszam. I teraz przechodzimy sobie do gry, zobaczyć, jakie skiny nam tutaj przyszły. To jest, moi kochani, wasz Safari Mesh <laughs> w jakości Factory New. Nie wiem, czy Factory New ktoś jego ma i to jest, tutaj wziąłem sobie też takiego digielka Happy z czterema naklejkami jakoś akurat się trafiło, a ten jest dla Was, do tego Safari Mesha. Także jeśli Wam się taki zestawik podoba, zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz, a teraz zabieram się do nagrywania wstępu do tego jakże fascynującego odcinka z openingu i widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale. Także trzymajcie się, strzałka.